Dzień dobry, moi drodzy. Witam w kolejnym odcinku Programowanie w Basic. Dzisiaj taki odcinek, bym powiedział, lightowy, no ale wcale nie jakiś zabawowy, bo pomyślałem sobie, że no warto po tych 40 odcinkach już zrobić jakąś powtórkę. I nie będzie tutaj jakiegoś specjalnego, pojedynczego programu, chociaż myślę, że tutaj w pamięci mi pozostał program właśnie sortowanie, ale nie będę się nim dzisiaj zajmował. On jest sobie tutaj tylko po to, żeby go zaraz skasować, tak naprawdę. Bo co ja chciałem zrobić w tym odcinku? Tak jak już powiedziałem, coś w rodzaju takiego powtórzenia, takiego zebrania w pigułce tych różnych komend, o których mówiłem. Będzie oczywiście to tak potraktowane bardzo skrótowo, żeby jak najwięcej zmieścić. Zacznę może tutaj, będę się posiłkował oczywiście ściągą w postaci książki, gdzie mam właśnie wypisane te komendy. Po co to robię? Nie dlatego, że jakby nie znam tych komend, tylko dlatego, że po prostu one są tu nawet w porządku jakimś alfabetycznym i nic mi nie umknie. To, na co będę chciał szczególnie zwrócić uwagę w tym odcinku, się na pewno znajdzie. Będą też nowości, których w ogóle do tej pory nie było, albo były, ale tak powiedziane w skrótowej formie też, natomiast dzisiaj się jakby tym naocznie bardziej zajmę, bardziej dokładnie. Mimo wszystko staram się, żeby to było krótko. I teraz tak. <clears throat> Właśnie pierwsza tutaj wartość, instrukcja, którą widzę, to jest ABS, czyli od tego absolute, o którym też mówiłem przy okazji mojego supergrafa. Chodziło tu o to, żeby te ujemnych liczb nie było, żeby obszar był zawsze dodatni. No i teraz wyobraźmy sobie, że x równa się minus 15. Zatwierdził. Dobra, print x jest minus 15. I teraz uwaga. Na przykład y równa się, i teraz będzie właśnie ABS, tak, absolute od x, bo x był ujemną wartością, tak? Zobaczmy, co się stanie. Zatwierdził, ale zobaczmy print y 15, tak? Minus nam znika. I to jest jakby istota tego wyrażenia absolute. Co my tu jeszcze możemy ciekawego znaleźć?
Instrukcja, którą w kolejności mam alfabetycznej, na którą chcę zwrócić uwagę, jest instrukcja bye, czyli BE, mówiąc tak po polsku to czytając, ale jej teraz nie zastosuję, bo jeszcze w pamięci komputera mam program. A jak chcę się go szybko pozbyć, ale nie wyłączając i włączając komputera, to wpisuję new, czyli new z polskiego, tak? I teraz jeszcze raz listing, już go nie ma. A właśnie mogę użyć bye, ale wtedy przechodzę do self-testu. Tak? Użycie instrukcji bye w programie to czyste szaleństwo, bo powiedzmy, nie wiem, program nam działa, a w pewnym momencie gdzieś w jakiejś linii dochodzimy, że interpreter ma to wykonać, a tam jest bye, no i program nam się całkowicie kasuje, bo ja teraz, jeżeli ja wcisnę reset, no to ładuje mi się tutaj z SJ-SD akurat, bo mam to podpięte. No, zobaczymy. Tak, będzie chyba DOS. Bo on z automatu jest tutaj. Dobra. Niech będzie. Wejdę do tego Turbo Basica. No i zobaczymy dalej jakieś instrukcje. Kolejna instrukcja, o której nie mówiłem, to cload i druga, przejdę breakiem, żeby nie zatwierdzić, csave. Te komendy służą, właściwie służyły, często już w czasie przeszłym, do zwykłego takiego zapisywania programu na kasecie magnetofonowej. Cload do odczytu, przepraszam, a csave do zapisu. Tak? Load, wiadomo, załaduj, save, zapisz, zachowaj, uratuj. OK. Następna rzecz, która wielokrotnie była poruszana, to char dolar. CHR dolar, tak? Oczywiście najprościej użyć w połączeniu z print, tak? Print char dolar od na przykład 34 to jest cudzysłów. 65 chyba, pamiętamy, to było A. Zobaczymy. Tak. No i oprócz tego są jeszcze takie znaki, bo mamy tych znaków aż tam 256 bodajże, ale jest na przykład 125, który czyści ekran. To jest ten CLS, tak? O.
S też, prawda? CLS. Co my tu jeszcze ciekawego mamy? Bardzo ważna, przydatna rzecz, o której nie mówiłem, ale zaraz zobaczymy, czy ja jeszcze w pamięci przechowuję. Nie, print x, skasowało mi się to wszystko. Dobra, no to w takim układzie, bo tak było by chyba potem. No dobra, to zrobimy, że x równa się 2, y równa się 4, tak, i print x, y. 2 i 4, wiadomo, w tej tabulacji przecinek to jest o 10 znaków mi przesuwa. Nawet po resecie print x przecinek y jest. Ale mogę użyć funkcji clear, CLR, uwaga, i teraz jeżeli print x przecinek y zrobię, to mam 0. Clear zeruje mi wszystkie dane w programie. To jest niezwykle przydatna funkcja. W zasadzie właśnie odnosząc się do poprzedniego odcinka, do wcześniejszego odcinka, gdzie zerowałem tą tablicę, tak, też mogłem clearem to zrobić, jedną komendą clear. O nie wszystkich rzeczach się pamięta, kiedy się robi, prawda, <laughs> program. Ok, gdybym napisał jakiś szybciutko programik, spróbujemy. 2. Print la makota 3 next i. Dobra, czyli 2000 razy ma się napisać wyrażenie ala makota. Ja mogę w trakcie przerwać w którejś linii, w której akurat interpreter jest program. Robię to przyciskiem break. Jest komenda, która uruchamia mi dalej program. Jest to komenda cont od continue. W prostych, o, skończyła się pętla, bo już 2000 razy się wypisało. Ale jeszcze tu zdążyłem, prawda? I teraz tak, w dosyć skomplikowanych programach, gdzie potrzebujemy przerwać, czasami zdarza się tak, że w momencie, w którym przerwiemy breakiem, uruchomienie ponowne programu od tego miejsca instrukcją cont Wywala nam błąd. Takie rzeczy się zdarzają. No, jeżeli była jakaś taka zawiła pętla, gdzie coś tam się zgubiło po drodze, to może się tak zdarzyć. No dobra. Cload, C-save było. No, data i read to o tym było kilka odcinków, więc jakby nie będę o tym tu wspominał. Nie wszystkie sobie tutaj rzeczy powiemy. Takie naturalne, bym powiedział, wymuszenie zakończenia programu. Na tym programie się oprę. Będzie on bez sensu w tym momencie, ale zrobimy to tak. Tu przerenumeruję na czwórkę, a w trzeciej linii napiszę end. I zobaczcie, co się stanie. Jeszcze raz wylistuję, żeby było czytelnie. Czyli mamy for, tak, print ala Makota, w trzeciej linii end i potem jest next i. Czy pętla się wykona? Zobaczmy. No nie, bo właśnie w trzeciej linii interpreter natrafił na rozkaz end, a end to jest koniec, tak? Czyli takie zakończenie. Możemy, jeżeli chcemy podejrzeć, a nie chcemy tutaj jakoś inaczej zatrzymywać, coś się więcej w pętli ma zadziać, zanim to do tego next i dojdzie i chcemy to sprawdzić, jak to działa, to możemy tuż przed next wstawić end i wtedy będzie OK. Jest ciekawa tutaj instrukcja free. Z połączeniem print free, tu dowolną liczbę można wstawić, pokazuje nam ilość wolnej pamięci. 33 922. Tak, tyle mamy wolnej pamięci. OK. Go sub, go to to są pętle. Pamiętamy, że go sub występuje zawsze w połączeniu z return, tak? Czyli jeżeli odwołujemy się do go sub, lecimy do jakiejś linii, tu będzie go sub na przykład 1000, od 1000, od linii tysięcznej jest jakaś pętelka, ona się na przykład wykonuje, albo po prostu ciąg rozkazów, to nie musi być pętla, ciąg rozkazów, wykonują się, na końcu musi być return i wraca mi do tego miejsca za tym go sub, nawet do tej samej linii, jeżeli jest dwukropek. Go to, no to już tak do upadłego, tak? Chyba że w środku potem gdzieś tam zaingerujemy, że po iluś tam go to ma wyskoczyć z tej linii. Graphics. O graphicsach mówiłem, jest ich w zasadzie 16, no bo od 0 do 15.
Przy czym niektóre to właśnie takie typowo tekstowe, tak jak 0, 1 i 2 również są trybami tekstowymi, aczkolwiek takimi trochę dziwnymi. Natomiast pozostałe to już takie bardziej tryby graficzne o różnych rozdzielczościach. Warunek logiczny if, tutaj sobie trzy kropki postawimy, then, tak? Na przykład, jeżeli w programie zapiszemy, że if x równe inaczej, mam przecież pętlę, tak? I teraz w 30 linii, gdzie była bezsensowna komenda end, ja sobie napiszę warunek. If x, nie x, przepraszam, i, ta zmienna, bo ona się nam zmienia, tak? I równe na przykład 5, then stop. Tej komendy jeszcze po kolei nie podawałem, bo jest pod S dopiero literką. Albo then end, o dobra, end. I teraz zobaczcie, co się tu wykona. 5 razy, jak za piątym razem warunek się spełnił, zakończył się program. Czyli nie 2000, tylko tyle, ile pozwoli ta pętla. Oczywiście, jeżeli źle warunek postawimy, popatrzcie, jeśli i będzie na przykład mniejsze od 0, then end, no to co się tutaj mi odczyni? No, nigdy ten warunek nie zostanie spełniony, bo od 1 do 2000 to nie jest żadna liczba ujemna. Więc będzie to leciało do końca pętli, czyli do 2000 przebiegów, tak? Ok. Na to po prostu trzeba w programowaniu też zwracać uwagę, żeby po prostu no, nie wytworzyć warunku, który nigdy nie zajdzie, bo wtedy <laughs> on nam niczego nie zrobi. No, długo to leci. Dobra. Teraz tak. Mamy kolejną instrukcję input, tak? Input x. Jeżeli nawet w trybie bezpośrednim to zrobię, to zobaczcie, znak zapytania i ja tutaj mogę sobie przypisać do x piątkę w ten sposób, tak? I teraz print x5 CLR, zobaczcie, print x0 i wszystkie już są wyzerowane. Kolejny ciekawy rozkaz to rozkaz int, czyli od integer, część całkowita z liczby, czyli odcina nam przecinek. To nie jest To nie jest wartość przybliżona, czyli krótko mówiąc, jeżeli na przykład ja zrobię, że x równa się 1,23, nie przecinek, kropka, kropka 23, bo kropka oznacza przecinek, to taka logika, nie? Tak, że 1 to 0, pierwsza wartość to 0 w komputerach. Dobra, no to teraz print x jest 1,23, a print integer od x 1 obcina mi, no ale tu ktoś może powiedzieć, dobra, uprościł do jednego, bo jest poniżej 1,5, prawda? Dobra, to zrobimy teraz 1,89, żeby było blisko dwójki. 89, tak? Sprawdźmy to. 1,89, print integer od x, dalej 1. Po prostu odcina nam w ogóle, zapomina o przecinkach, tak? Wartość całkowita. Rozkaz len, bardzo fajny rozkaz. Odnosi się on do zmiennych tekstowych i wyrzuca nam wartość długości tekstu, tak? Czyli no to musiałbym króciutki programik też napisać, jeżeli ja tam zadimuję na przykład zadimuję a dolar 10, tak, że składać się może z 10 znaków wyraz. I jeżeli ja napiszę krótszy wyraz, na przykład siedmioliterowy, to funkcja len wyrzuci mi 7. Tak, że 7 jest komórek w tej zmiennej a dolar zajętych. To jest bardzo istotne przy obrabianiu tekstu. Load było w funkcji cload. List, tak, kolejna, jeżeli mamy jakiś program, to albo l kropka, albo list. Zresztą wszystkie komendy są też skrótowe, tak, więc tu tymi skrótami się możemy jak najbardziej posługiwać. Co my tu jeszcze mamy? New było, tak, mamy program, piszemy new i już nie mamy programu. Pusto jest. Nie l.l, tylko l. W komendzie list przypominam, że jest jeszcze opcja listowania takiego, czyli no albo na przykład tak, to od 200 do końca programu, albo od 200 do 400 linii. Nawet jeżeli nie ma 400 linii, a jest na przykład 300, to on od 200 do 300 wylistuje. To jest dobre, żeby nie musieć używać tego Ctrl 1 przy zatrzymywaniu listingu, a poza tym nie musimy wtedy listować programu od początku, tylko jeżeli długi mamy program, to listujemy na przykład od linii 15 tysięcy do 15 100, bo tyle nad tym kawałkiem programu w danym momencie pracujemy. Ok.
Polecenie locate, już wspomniane przeze mnie w jednym z odcinków, zresztą już <laughs> dużo było tych odcinków, więc tutaj dużo tych rzeczy było powiedzianych. Ona właśnie zwraca mi, jak ja zapytam się locate i podam współrzędne, na przykład 34, 45, przecinek x, tak? To w tym x zapisze mi się wartość na tej pozycji koloru, jaki jest namalowany w danym grafiksie. Czyli jeżeli to byłoby tło, to byłoby 0. X przyjąłby wartość 0. Jeżeli ja w locate natrafię w tym pikselu na przecięciu, tak, tych współrzędnych na kolor drugi, to x przybierze wartość 2. To jest mega ważne polecenie przy tak zwanych kolizjach w grach, bo dzięki temu mogę po prostu zorientować się, czy mój duszek, bo pod duszkiem sprawdzam współrzędne, pod duszkiem to robię, to nie duszek dotyka ściany, tylko pod tym duszkiem odpytuję, wiem, znam położenie duszka, muszę to przeliczyć jeszcze na położenie właśnie w pionie i w poziomie, bo jak widzieliście, wyświetlanie duszka troszeczkę inaczej wygląda, jeżeli chodzi o współrzędne. Natomiast, tak jak powiedziałem, tutaj sprawdzam pozycję, w której się znajduje duszek już jakby na ekranie, na grafiksie. Jeżeli dotknie czegoś, a nie powinien tego dotknąć, to reakcja programu. Na przykład, nie, traci się życie albo punkty jakieś odpadają. New było. OR to jest operator logiczny i on występuje razem, lubi występować, nie mam żadnego programu, ale on lubi występować razem z zapytaniem logicznym if, czyli jeśli coś tam, or coś tam, na przykład jeśli x równe 1 or y równe 5, tak? Że jeśli x równy jest 1 lub y równy 5, to wtedy ma się coś zadziać. To też jest wygodne, bo możemy sobie właśnie warunkować, bo to są wszystko warunki logiczne, możemy sobie warunkować pewnego rodzaju tutaj bardziej skomplikowane rzeczy. Niezależne od jednej zmiennej, tylko na przykład od dwóch zmiennych. Nie pojawiła się w ciągu tych 40 odcinków, nie pojawiła się komenda Paddle od 0 i paddle od 1. Co to paddle jest? To paddle to tak zwane wiosełka, czyli taki odpowiednik, powiedzmy, joysticka, który podpina się właśnie tutaj w te porty joysticka 1 i 2. Natomiast zamiast tego drążka i złączek, które tutaj nam kierunkują, w którą stronę ma reagować komputer, mamy taki potencjometr, takie pokrętełko i tam jest właśnie potencjometr i on zmienia się rezystancja i wtedy podaje mi różne wartości. I to był pierwszy tak naprawdę manipulator przed joystickiem jeszcze podpinany do Atari do grania w słynnego Ponga. Czyli Pong to te dwie takie paletki na ekranie, tutaj połowa boiska, czyli taka umowna siatka mogła być i kwadratowy jeszcze czasami piksel latający pomiędzy tymi, później też zamieniono to na kółeczko, na bardziej zgrabną piłeczkę latający. Jak któreś padle wpuściło, to przeciwnik dostawał punkt. Gra o niezwykłej grywalności, wręcz kultowa. Dobra. Pik, był cały odcinek o pikach i pokach. Na przykład print peek od 106, czyli odpytuję, jaka wartość siedzi w połku o adresie 106. W grafiksie 0, 192. Kolejny rozkaz w grafiksach stosowany, na przykład grafix 5 będzie kolor 1, kolor po prostu, kolor 1, kolor 2, kolor 3, tak? I uwaga, plot. O tym chciałem powiedzieć. 4, 5. Tak, jest w kolorze pierwszym punkt, kolor 2, plot 10, 10 jest w kolorze drugim i tak dalej, i tak dalej. Kolejna byłaby draw to, to już pod D było wcześniej, ominąłem, ale ok, zrobimy. Mamy już jakieś punkty, więc od tego 10, 10 draw to 1,35. Zobaczymy, czy się zmieszczę w ogóle. O, zmieściłem się, tak?
Zobaczymy, 40,3. O, takie łamańce możemy sobie rysować. No tyle, że tak na piechotę to trochę słabo. Ok, no poke to już mówiłem. I teraz chyba cały odcinek zrobię na temat różnego rodzaju połków, tak? Bo to są takie kieszonki, które przechowują wartości domyślne, na przykład właśnie od 82, połk 82 domyślnie przechowuje mi wartość 2 i to jest, że jest 0, pierwsza, druga kolumna. A jak ja zrobię tak na bieżąco 82,0, to sobie ten margines likwiduję. Mogę w drugą stronę 82,10 i odtąd piszę, tak? Po prostu mam węziej. Jeżeli teraz będę pisał, to zobaczcie, co się stanie. To w ogóle jest wyłączone z użycia. Po resecie wraca mi wszystko do porządku, bo te wartości są na stałe wszyte do pamięci komputera do resetu. Position po dwukropku print. Tak, decyduje, gdzie ma ta ala być napisana. Position 10, 10 to są współrzędne. 10x, tak, tu 10 po x i 10 po y po kolumnach. I mamy ala Makota. No i niżej już wraca mi do ready. Co tutaj jeszcze? O trygonometrii nie będę mówił. Rem było. Rem cokolwiek, tak? Cokolwiek tu napiszę, on mi to zatwierdzi, po prostu uważa, że ja tutaj sobie coś piszę. Restore. Restore. Odwołuje się, to restore odwołuje się do wskazania, gdzie zaczynają się instrukcje data lub też po prostu powrotu do pierwszej wartości data. Return już było z GoSub. Run oczywiście uruchamia mi program, jeżeli ten program jest w ogóle. Zobaczmy, czy coś mamy. Nic nie mamy. Tu się nic nie wydarzy, no bo nie ma co się uruchomić, ale nie ma też błędu. Set color, był o tym odcinek, nie będę jakby tutaj, był on dosyć niedawno, więc nie będę się tutaj do niego specjalnie odwoływał. Stick i strig, pisane S, T, I, C, K Tak i S, T, R i G. No to one odwołują się do obsługi joysticka, tak? Stick to właśnie te 8 położeń joysticka, a strig sprawdza nam, czy został wciśnięty przycisk fire. I tutaj jest tak znowu odwrotnie logika niż logika nakazuje, czyli strig, jeżeli jest równe 0, to jest wciśnięty przycisk, jeżeli jest 1, to nie jest wciśnięty przycisk. OK. Stick. Tutaj byliśmy, strig. Stop już mówiłem. Trap. Instrukcja trap, ten mostek taki, który z burty statku na nabrzeże jest kładziony, żeby po nim można było przechodzić. To jest taka instrukcja ratunkowa, która w przypadku wystąpienia błędu, tutaj tak wprost czytam jak podręcznik mówi, w trakcie wykonywania programu powoduje skok do linii o wskazanym numerze, czyli na przykład trap 1000, czyli uciekamy do linii 1000 w momencie, kiedy gdzieś wcześniej, jakbyśmy byli na przykład w 500 linii albo w 900, gdzieś miałby powstać jakiś błąd. I to nie jest do końca tak, że błąd będzie po stronie na przykład programisty. Nie. Może się zdarzyć tak, że mamy na przykład taką opcję, że musimy coś przez coś dzielić, ale w pętli musi też być tak, że odejmują się wartości. Jeżeli te wartości się odejmują aż do zera, no to w pewnym momencie, jeżeli mielibyśmy dzielić przez tą zmienną, to musiałoby się dokonać dzielenie przez zero i wtedy posiłkujemy się w tej linii instrukcją trap, że po prostu sobie uciekamy do innego miejsca w programie. No, mogą być inne różne powody. Trap, tak? No i to w zasadzie tak w dużym skrócie, w takim bym powiedział, w takiej piguleczce ponad trochę półgodzinnej, tyle do powiedzenia. Oczywiście nie wszystkie instrukcje dotknąłem. Opierałem się raczej na instrukcjach tylko z czystego Basica. Turbo Basic zawiera jeszcze dodatkowe funkcje, chociażby Circle, chociażby Paint, o czym kiedyś była mowa przy okazji Supergrafa. Tymczasem tyle z mojej strony. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.